Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym projektem Denko. Dzisiaj zapraszam Was na pustaki z miesiąca lipca, oczywiście część pierwszą. No i zacznijmy może od maski do włosów. Tutaj mam opakowanie maski z Ziaja. Ta z ceramidami, taka wiecie, odbudowująca włosy zniszczone. Natomiast ja dostałam taką, wiecie, można powiedzieć odlewkę od koleżanki, żeby sobie przetestować, wypróbować. Bardzo przyjemnie pachnie ta maseczka. Jest dość rzadka, ale na włosach, wiecie, się jeszcze utrzymuje. Dość poprawny produkt, dość fajnie mi się go używało, więc kupiłam sobie pełnowymiarowe opakowanie. No i zobaczymy, jak się sprawdzi na dłuższą metę na moich włosach. No i jak jesteśmy już przy włosach i przy maskach, to mam tutaj jeszcze jedną maseczkę zużytą Yumi. I tą maseczkę kupiłam po filmie u Agatki. Ona tak, wiecie, dość fajnie zachwalała, że dobrą robotę robi na jej włosach. Natomiast u mnie, na moich włosach za bardzo się to nie sprawdzało. No i kolejny minus, ogromny jak dla mnie, to zapach. Tu jest zapach arbuza i ten arbuz jest bardzo mocno wyczuwalny. Powiem Wam, że ja czasami kupuję produkty z, o zapachu arbuza i bardzo dobrze się z nimi dogaduję, natomiast tutaj nie. To była maska niby do włosów średnio porowatych. Niestety u mnie nie robiła żadnych ochów i achów. Użyłam ją dwa razy, tak wiecie, solo, a później zużyłam, dodając właśnie olejku, innych odżywek na włosy na trzydzieści minut. I w ten sposób zużyłam te trzysta mililitrów, ale na pewno więcej do tego produktu nie wrócę. Tu mam z Rossmanna chusteczki z Alouette, one są w takim czteropaku. Chusteczki z aloesem, dobre, mokre, odpowiedniej wielkości. Zawsze mam taką saszetkę w torebce, tak wiecie, do wytarcia dłoni czy butów i sprawdza się ok. Tu mam taką małą próbeczkę z Avonu Encanto Balsamu. Balsam typowo taki, wiecie, perfumowany, niekoniecznie nawilżający. Oczywiście zużyłam sobie na nogi, ale pełnowymiarowego produktu to na pewno kupować nie będę. Jeszcze jedna rzecz dowłosowa z Joanny i to jest taki krem podkreślający loki. Poziom utrwalenia była tutaj tylko dwójeczka, więc niestety to za dużo na moich włosach nie robiło. Dość przezroczysta, taka gęsta mm, konsystencja, ale sklejała włosy. To mi się też osobiście nie podobało. Natomiast znam z Joaśki dużo fajniejsze produkty do włosów typowo kręconych. Także o nich na pewno usłyszycie już w kolejnych projektach Denko. Z marki Cosmia, czyli marka własna Auchan. Mam tutaj mydło do mycia dłoni, takie uzupełniające, brzoskwiniowe, całkiem fajne mydełko, dobrze myło, dobrze pachniało. Także zużyliśmy. Chwilowo nie kupię, bo mam jeszcze inne produkty do mycia dłoni, które chciałabym zużyć. Z Ziai mam tutaj mydło do mycia właśnie dłoni, grapefruit z zieloną miętą. Bardzo przyjemnie pachniało i on ma taki kolor, to mydełko taki seledynowy. Przyjemnie pachnie właśnie ten grapefruit z miętą. dwieście siedemdziesiąt mililitrów, gęste mydełko i to jest też fajne mydło, bo niweluje zapachy kuchenne, także jak najbardziej Wam polecam. Oczywiście do kuchni kupiłam sobie już kolejną sztukę.
Coś do farbowania włosów. Ostatnio farbuję włosy bardziej naturalnymi produktami. Tutaj mam farbę Herbatint. Kupuję ją sobie oczywiście na Allegro. Koszt koło sześćdziesiąt złotych. No i ja wybieram sobie jasny kasztan, natomiast tradycyjnie wychodzi ten kolor bardzo ciemny na moich włosach, ale podczas, wiecie, myć ten kolor się spłukuje na bardzo ładny odcień, co zresztą możecie zobaczyć. Pokrywa też dobrze siwe włosy, nie śmierdzi, farba jest taka żelowa, ale spokojnie ją się pędzelkiem nakłada. No i oczywiście już mam kolejne opakowanie kupione i lada moment muszę znowu włosy zafarbować. Coś do kąpieli, marka Kneipp. Wiecie, że ja tą markę bardzo lubię. Tutaj mam płyn do kąpieli Good Night, który barwi wodę, barwi ręce, barwi wannę, więc trzeba z nim uważać, ale wystarczy dosłownie jedna nakrętka na wannę, aby woda była zmiękczona, o przyjemnym zapachu, kolorycie i delikatnej piance. Także uwielbiam. Jak gdzieś będę miała okazję, to na pewno wrócę do tego produktu. A tutaj mam z Gdańskim, czyli z Ziai, też płyn do kąpieli, ale niestety już niedostępny. Tu była pojemność pięćset mililitrów, przezroczysta konsystencja, bardzo przyjemnie pachnący, delikatną piankę robiący w wannie. Cudowny zapach, ale tak jak wspomniałam, produkt już jest wycofany z produkcji. No i teraz mam dwa dezodoranty. Pierwszy, no to wiadomo, granatowa wersja Nivea. Dla mnie dezodorant sztos za trwałość, za świeżość, za zapach. Kupuję, trzymam się go i od czasu do czasu wiadomo, że skuszę się na jakiś inny dezodorant, tak jak tutaj. Mam Garnier, niby czterdzieści osiem godzin odświeżenia, typowa wersja taka dla sportowców, niestety nie. U mnie po trzech godzinach ja czułam się już po prostu nieświeżo, niekomfortowo, także zużywałam ten dezodorant będąc tylko w domu. Jak widzicie, kupuję coś innego, żeby przetestować, ale niestety nic mi się nie sprawdza. I kolejna rzecz, można powiedzieć kąpielowa, olejek z Nivea, natomiast ja używam to do mycia gąbek i pędzli. Oczywiście warto go łapać go na promocji, bo jest w tej chwili dość drogi, ponad dwadzieścia złotych już nawet widziałam w sklepach, że kosztuje, także nie wiem, czy nie będę tylko korzystać z Isany, która ma zdecydowanie korzystniejszą cenę do pojemności. No i następna rzecz, którą bardzo lubię, nie, jeszcze nie ostatnia, bo tu jeszcze mam całkiem sporo kosmetyków zużytych. Himalaya Mint Fresh, moja ulubiona pasta taka żelowa do ząbków w zielonym kolorze. Pięknie odświeża ząbki i oddech i nie jest też taka hardkorowo miętowa. No i oczywiście to jest pasta bez fluoru. Następna rzecz, niech będzie może coś dla przełamania z kolorówki. Tusz do rzęs Maybelline High Sky, to jest ta czarna, czarna wersja. Świetny tusz. Bardzo fajna silikonowa szczoteczka z krótkim włosiem, ale idealnie wydłużająca rzęsy, podkręcająca. Dla mnie tusz mistrzostwo świata. Zdecydowanie lepszy niż ten, co mam w tej chwili, czyli tą żółtą byczółkę. Chociaż kiedyś tą żółtą byczółkę uwielbiałam, tą Kolosal. Natomiast tusz świetny, myślę, że z przyjemnością wrócę do niego kiedyś.
Miniaturka z kalendarza Sylveco, wianek wzmacniający szampon do mycia włosów trzydzieści mililitrów. I o dziwo, jak moje włosy się z tymi szamponami nie dogadywały kiedyś, tak teraz przyjemnie mi się go użyło. Oczywiście na dwie aplikacje i umyłam sobie tym włosy po olejowaniu. Bardzo dobrze oczyścił włosy i skórę głowy, także jak najbardziej miłe zaskoczenie. Ale tutaj mam odżywkę do włosów z Barwy Botaniki. No i jak wiecie, ta odżywka do włosów suchych, zniszczonych świetnie się u mnie sprawdza. A tu miałam do włosów suchych i łamliwych, głęboko nawilżająca. No i niestety niekoniecznie tu są proteiny pszenicy, więc te moje włosy się puszyły, nie wyglądały za dobrze. Oczywiście ja dość długo miałam w łazience tą odżywkę otwartą, także tą skończyłam, ale do tej wersji na pewno już nie wrócę. Teraz niech będzie może zapach, francuskie perfumy, czyli inspiracje z zapachami takimi, wiecie, markowymi. Tu miałam sto siedemdziesiątkę, czyli zapach Kirke. Przecudowny zapach. Tu jest trzydzieści mililitrów wody perfumowanej. No i powiem Wam, że na początku jak przyszedł ten zapach, ja sobie psiknęłam na dłoń i mówię, kurde, nic nie czuję. A mój mąż i moja córka mówią, no coś ty, mówi, to w całym pokoju daje czadu, bo jest tak intensywny zapach. No ale odstawiłam, wiecie, perfumy na dwa tygodnie, mówię, dobra, bierzemy, testujemy. No i powiem Wam, że psiknęłam i przepadłam. Pierwsza nuta, która się tu wybija, gdzie ja, wiecie, nie mam jakichś takich, wiecie, mm, umiejętności opisywania zapachów. To rzeczywiście jak popatrzyłam w skład, to poczułam maliny i rzeczywiście te malinki tak w otwarciu tutaj się ukazują. No i oczywiście kupiłam sobie kolejne opakowanie. Może teraz coś saszetkowego, kochani, bo też trochę tych rzeczy zużyłam. Na pierwszy ogień niech pójdą płatki pod oczy z Sunef Method, płatki kolagenowe. One są takie dość grube, złote, ale powiem Wam, że dobrze się trzymały tutaj w okolicy pod oczami, nie zsuwały się. No i też fajnie tą okolicę pod oczami nawilżyły. Natomiast no, saszetka chyba kosztuje około dwunastu złotych, więc no wiecie, nie są tak polecane, żeby kupować je pojedynczo. Raczej się opłaca kupić te w takim słoiczku, gdzie jest chyba sześćdziesiąt sztuk, ale to też najlepiej na promocji, bo one chyba w tej chwili też sto dwadzieścia złotych kosztują. Ale wiecie, do wypróbowania, do przetestowania na raz można wytrzymać. Maska w płacie z Harry Pottera Gryffindor. Maska czarna z takimi drobinkami. Dobrze nawilżała skórę na twarzy, ale powiem Wam, że maseczka była strasznie mała. Ja nie mam jakiejś pucatej, dużej buzi, a maseczka, kochani, mi się kończyła w połowie policzka. A więc no, fajne nawilżenie, ale myślę, że do tej maski już więcej nie wrócę. Tu mam maskę z Glamfoxu, dobrze nawilżającą, widzieliście już w zakupach.
że kupiłam sobie właśnie kolejne sztuki. Bardzo fajna maseczka, dobrze nawilżająca, także tą maskę jak najbardziej mogę Wam polecić. Tu mam maskę z Eveline Cosmetics, taką z nadrukiem lamy. Niby matująca, ale ja tam, wiecie, żadnego matującego efektu na skórze nie widziałam. Odsłużyłam, maseczka poprawna i tyle. No i tu mam jeszcze jedną maskę z Glamfoxu do skóry dojrzałej. I powiem Wam, że ona też była całkiem fajna, więc jak najbardziej te maski z tej firmy mogę Wam polecić. No i jeszcze jedna maseczka, która była genialna. Sersan Love. Powiem Wam, że to była maseczka cieniusieńka, ona była na takiej jeszcze płachcie plastikowej. Maseczka była jak druga skóra, tak mocno przylgnęła mi do twarzy, pięknie nawilżyła skórę, a także tą maseczkę jak najbardziej mogę Wam też polecić. No i mamy tu jeszcze płatki, płatki z Life'a, to małe opakowanie. Ja kupiłam sobie w takim trójpaku, więc płatki całkiem fajne i myślę, że będę się ich trzymać. Szaleństwo kolorów, czyli coś do kąpieli, kulki z manufaktury, piękna, wydaje mi się, że to jest w Rossmannie ta seria dostępna. Kulki barwiły wodę, delikatnie ją zmiękczały. Nie było oczywiście tam żadnej pianki, bo to tylko kule, ale mam oczywiście kolejne opakowania właśnie kulek do kąpieli. No i kochani, mamy tutaj miniaturę pięćdziesiąt mililitrów balsamu Yumi aloes z winogronem. I dobrze, to była tylko taka mała pojemność, bo powiem Wam, że ten winogron po prostu mnie tu męczył. Jak lubię mydło do mycia dłoni z winogronem, a tak tutaj balsam do ciała, gdzie ten zapach zostawał na skórze przez dłuższy czas, niestety mi się nie podobał, męczył mnie ten zapach. Samo nawilżenie skóry z balsamu było w porządku, no ale cieszę się, że to była tylko taka mała miniatura, a nie duże opakowanie. Szampon do mycia włosów od Ziai, też seria wzmacniająca, dwieście siedemdziesiąt mililitrów. I to jest szampon przeciw wypadaniu włosów. On ma też delikatnie taki miętowy zapach. No i powiem Wam, że to odświeżenie na skórze głowy jest wyczuwalne, takie delikatne chłodzenie. Czy szampon działał przeciw wypadaniu włosów, to nie jestem do końca w stanie stwierdzić, dlatego że ja używam mnóstwa różnych produktów, które pomagają właśnie, żeby te cebulki włosowe były wzmocnione, ale od klientek wiem, że używają i są zadowolone, więc polecam. Kolejna świetna rzecz, którą uwielbiam, tonik z Lirene i to jest ta seria diamentowa. To jest tonik, po którym ja widzę rzeczywiście nawilżenie skóry. On też bardzo przyjemnie pachnie. Mam oczywiście dwie sztuki na zapasie i z przyjemnością będę się trzymać tego produktu. Jak najbardziej jest na plus. Coś do skóry głowy, czyli wcierka od Bibio. Jak na naturalny produkt ona miała bardzo mocny zapach, co mnie osobiście zdziwiło. Jest to, wiecie, zapach taki yy, świeżości, owocowości, ale właśnie dość intensywny. sto mililitrów oczywiście na jakiś czas mi wystarczyło przy wieczornej pielęgnacji, bo ja wtedy nakładam te wszystkie wcierki na skórę głowy. Przyjemny produkt, nie przetłuszczał włosów i skóry głowy, ale czy wiecie, wspomagał wypadanie włosów? Myślę, że trochę zahamował, bo nie sypią mi się już tak włosy jak przez poprzednie, wiecie, miesiące.
Gagatka skończyłam. Patrzcie, co wykończyłam. Podkład z Bielendy, ten, który tak mocno oksydował. Ja miałam tu kolor zero jeden jasny. Nie, on wcale nie jest, kochani, jakiś jasny, jasny. Idealnie mi się sprawdzał do mieszania z podkładami, które mam za jasne. I do tego stopnia to się sprawdzało, że kupiłam sobie kolejne opakowanie i dzisiaj też mam wymieszany podkład właśnie ten z Bielendy z podkładem z L'Oreala. No i powiem Wam, że kombo jest całkiem fajne, dobrze się to trzyma na skórze i po zmieszaniu właśnie z innym podkładem nic się nie dzieje, nie oksyduje, nie ciemnieje, więc jak najbardziej go można w ten sposób wykończyć. Tu mam jeszcze miniaturkę kremu z Oriflame, Lilac, trzydzieści mililitrów, bardzo fajny kremik, dobrze nawilżający dłonie. Ja je kupiłam w takim trójpaku, nie wiem, czy one są jeszcze dostępne w ogóle w Oriflame. Przyjemne kremy, dobrze wchłaniające się w dłonie, dobrze nawilżające i przyjemnie pachną. Taka, wiecie, wersja do torebki. No i patrzę, co mi tu, kochani, zostało. Mamy tu coś jeszcze z kolorówki krem B B z A A. I tu miałam też kolor zero jeden Light i on był naprawdę ciemny. Także wiecie, w lecie jak troszeczkę bardziej opalona skóra, to w porządku. Natomiast co mi się nie podobało w tym kremie? Miał bardzo świetliste wykończenie. Przy mojej mieszanej tłustej skórze to było wręcz nie do przejścia. Bardzo mocno się ta skóra świeciła, błyszczała. Ja takiego efektu nie lubię. Nawet przy przypudrowaniu właśnie tym matującym pudrem z Ecocery, to i tak to świecenie było widoczne, więc wiecie, zużyłam będąc w domu, ale do tej wersji niestety już nie wrócę. Mam jeszcze coś do mycia włosów, czyli Altera szampon zwiększający objętość. dwieście mililitrów bardzo szybko mi się skończyło. Pomimo tego, że produkt był bardzo gęsty, no to niestety nie za dobrze się sprawdzał na mojej skórze głowy i włosów. Nie wiem czemu, bo to jest niby do cienkich i słabych włosów, ale musiałam tego wylewać hektolitry, żeby umyć włosy, więc do tej wersji już nie wrócę. I został mi jeszcze żel pod prysznic z Cosmi, czyli ta seria z Auchan. Tu mamy granat i jeżyny. Żel był w ogóle w kolorze takim czerwonym, pięknie pachniał, dobrze mył skórę, nie przesuszał, ale osobiście powiem Wam, że wolę tą serię ze słonym karmelem. Dużo lepiej mi się zapachowo podobała. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część denka. Jak zwykle dziękuję Wam, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!